Duchu, duchu, pokaż japę. Duchu, duchu, pokaż...
Się kręcić się w koło, dopóki nie ta.
Save yourself!
Duchu, duchu, pokaż rogi, dam ci książkę. I pierogi.
Zjadłbym sobie pierogi. Korki są tutaj pod schodami.
To było niezłe.
O! Dziękuję.
Jest telefon.
Dobra, więc to jest ten róg. O! Nawet dwa razy zadzwonił.
Dwa sygnały.
Trzy?
Nawet trzy. O, to skuba.
O. Czyli to jest albo tu, albo na górze.
Nie, to chyba w sali obok. W sensie nie w tej, a w tej obok. Chyba.
No mi się wydaje, że tu. Hello? Tu jest chyba.
Okej, dobra, to się wracam.
Bo słyszałem krok.
I said, show me the sign.
Hello?
Ale tu go nie ma. Gdzie jest Bartek?
W następnym pokoju.
Tu jestem. Słyszałem jeden krok taki duchowy, więc jest albo tutaj, albo dosłownie za ścianą. Wątpię, żeby był nad nami.
Chyba, że jest na górze.
No właśnie wątpię.
Ghosty, ghosty, be nice and show us a sign. Cokolwiek. Ghosty, ghosty, are you here? If you are, make me fear. Uuu, to zabrzmiało nawet groźnie. Aż Renata uciekła. Ghosty, ghosty, are you here? If you hate, make me fear.
Halo, halo. O, słyszeliście? Na pewno tu jest, bo zrobił kroka tutaj. O tu. A więc, sprawdzaliście, czy on w ogóle... What? Okej. Uno, dos, tres, cuatro.
Chyba...
Powiem ci tak. Przechodziłeś przede mną i zrobiłem jej zdjęcie, ale mi ją zasłoniłeś. Jest to dziewczynka w piżamie.
Najgorzej.
Czarne, długie włosy.
5! Piątka IMF. Okej. Czyli ona odpowiada wszystkim, nie?
Wychodzi na to, że tak, bo jak my byliśmy wszyscy w pokoju, to ona tam się objawiła, zgaśna światło.
Dosyć aktywna. Nie powiem.
Ghosty, ghosty, are you here? If you hear me here. Sprawdzisz może proszę ten przełącznik, czy coś w nim jest?
Sprawdzam. Nic nie ma.
Dobra.
Zostawiłam kamerkę i sprawdzić torbę.
Ona zamrugała, czyli coś jest. <laughs> Cześć, sprawdzę, co to może być. Phantom, Banshee, Jinn, Revenant, Shade, Oni.
If you can talk, flip the light.
Czekaj, zostawię cię tu na sekundeczkę, żeby na wszelki wypadek sprawdzić. Renata, proszę sprawdzić, czy ona odpowiada wszystkim. Mruga światłami jak... Naprawdę. Nie widziałem, żeby jakiś duch tak mrugał. Już chyba z 5 razy mrugnęła. Gada, mów, no. Gada, gada.
Tak? Gada. Pomyślałem, spytałem się, czy gada i powiedziała, że nie, jest daleko.
Jinn, Oni. Idę wyłączyć korki.
Do you like
Aczkolwiek, według mnie, mówię to już teraz, według mnie to jest oni.
light?
Odpowiada każdemu.
Uwaga, wyłączam korki. Na wszelki wypadek. Aczkolwiek myślę, że to jest oni. Bo oni są bardzo aktywni.
How old are you?
Dorosły jest.
Okay, you are adult.
Zamknęła wam.
I have your photo. So...
Jak możecie, kamerka leży na szafce koło biurka, na tych regałach.
Włącz mi korki. Włącz mi korki, proszę.
Postaram się. A po co?
Kamerkę trzeba przestawić.
Renat, zamknij się chwilę, proszę.
No, o, dziękuję ci.
Przestaw kamerkę delikatnie w lewą stronę.
Może być tak?
Widziałam orba.
O. Orb? Dobry.
Wiej, wiej, w drugą stronę on mnie goni.
Od razu wyłączyłem korki, <laughs> bo to jest jinn. <laughs> Więc nas nie do...
Tak, słyszałem. To jest orb i ja już wiedziałem, że to jinn.
No, dlatego jak ja usłyszałem orb, to od razu wyłączyłem korki. <laughs>
Widziałam orby, to jest jinn.
Okej, dobra. Jesteśmy bezpieczni.
Tak, dlatego od razu korki wyłączyłem. <laughs> I dobrze, bo prawdopodobnie ktoś by zginął, gdybym nie wyłączył korków.
Tak. Gdybyś nie wyłączył tych korków, ja bym umarł. Naprawdę. Bo on wyskoczył na mnie.
No a teraz to smooth przeszło w porównaniu do więzienia.
Jednak to nie jest dziewczynka w piżamie, jednak to jest ten facet z siekierą.
No.
Tak, to jest facet z siekierą. Potwierdzam, widziałam go dokładnie na kamerach.
No i już więcej nie zrobimy.
A ja zrobiłem foto.
Tylko Gina sobie zaznaczę.
I jeszcze raz mamy EMF 5, Spirit Box i Orb.
Brum, brum. Renata zaznaczyła.
Zaznaczyła.
No i cyk.
Teraz powinniśmy mieć wszystko zaliczone.
Idę sprawdzić.
Wiesz czemu, co jest dla mnie bardzo smutne? Bardzo smutne.
Ale co?
Tutaj jest jedna rzecz bardzo smutna dla mnie, mnie smuci. Się tak ładnie świecą te korki, a nie można ich wyłączyć.
No i mam zaliczone.
No i super.